Cześć wszystkim, przede mną mam trzy F sto pięćdziesiąt Air dwa Ultra. A pozwólcie, że pokażę Wam, jak w prosty sposób zmienić nawigację z trzech przycisków na gesty w tym urządzeniu. Po prostu zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć na sam dół, aby znaleźć system. Teraz dotknijmy gestów, czyli drugiej opcji, a następnie dotknijmy nawigacji systemowej. Zanim ustawimy gesty, możesz dostosować nawigację z trzema przyciskami. Po prostu dotknij ikony ustawienia, a niestety mamy tylko opcję. Przytrzymaj przycisk główny, aby uzyskać dostęp do asystenta. Jednak możesz to dostosować tutaj. Teraz ustawmy gesty. Po prostu dotknij tej opcji na górze, a zobaczysz, że zamiast trzech przycisków mamy tę linię, która odpowiada za niektóre gesty. Możemy je również dostosować, więc po prostu dotknij tej ikony edytuj lub ikony ustawienia. A tutaj mamy czułość obszaru, możemy zmienić lewy i prawy brzeg. I szczerze mówiąc gorąco polecam wrócić do tej opcji. Po pewnym czasie korzystania z gestów będziesz w stanie zdecydować, czy czułość powinna być wyższa czy niższa. Dobrze, teraz szybki samouczek, jak używać gestów. Jeśli chcesz wrócić do poprzedniej strony, zrób to tak, jakbyś używał przycisku wstecz. Musisz przesunąć palec od boku do środka urządzenia, tak jak to, aż zobaczysz tę strzałkę, a teraz możesz puścić palec i jak widzisz, właśnie wróciliśmy do tej samej sytuacji z prawej strony. Jeśli chcesz wrócić bezpośrednio do strony głównej, przesuń palec od dołu do środka urządzenia i upewnij się, że ten ruch jest szybki i krótki, tak jak to. A jeśli chcesz otworzyć ostatnie aplikacje, powtórz gest. Czyli od dołu do środka, ale tym razem wydłuż ten gest i przytrzymaj palec. Gdzieś tutaj coś w tym stylu. A tutaj mamy ostatnie aplikacje. Dobrze, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Tak, ten film był pomocny, a jeśli tak, proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.